Siemaneczko, z tej strony Dominik i witam was w takim malutkim poradniku. I w tym poradniku będę wam chciał pokazać, znaczy jednej osobie, Dawidowi, <laughs> ale już na pewno Dawid wie, o którego Dawida chodzi. I dzisiaj będę właśnie chciał nagrać ten cały poradnik programu do nagrywania, bo spytałem się dość ciekawej rzeczy, a chodzi o ten program. Jest to program Action, Mili Action, w którym ja nagrywam i Janek też nagrywam. I dzisiaj w takim krótkim poradniku chciałbym wam opowiedzieć, jak to wygląda tym programem nagrywanie i w ogóle. Dobra, to bez przeciągania lepiej już będę mówił i przejdę do sedna. Będziecie mieli piosenkę w tle, więc powinno wam to umilić. Dobra. Tak o, no to wchodząc, no jest to dość rozbudowany program jak do nagrywania, porównywając do Frapsa czy do jakiegoś, nie wiem, Bandicama, no to jest dość, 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 dość dobry program. Jeden z najlepszych programów, nawet bym powiedział. Więc dobra, już bez gadania przechodzimy dalej. Jak widzicie, mamy pierwszą stronę naszego programu do nagrywania, czyli Action. Mamy tutaj od razu, pokazuje nam się, gdzie mają się zapisywać pliki. Ja tu mam w standardzie, dałem sobie w dokumentach, zrobiłem folder filmy, no i mi się one tam zapisują. Więc dobra, przechodzimy dalej. I mamy tutaj takie jakby różne ikonki i tutaj możemy właśnie na przykład edytować plik, przesłać go na YouTube'a, na Facebooka, w ogóle go gdzieś przesłać, gdzie chcecie. Ale tym się nie będziemy interesować, nie będziemy się tym zajmować, bo to jest w ogóle niepotrzebne, bo jak tędy przesyłacie film, to jest... Ja próbowałem parę razy i nie wyszło mi. Więc dobra, przechodzimy dalej. Ja się patrzę tutaj, bo tutaj mam program, a kamerka jest tak, o, więc wiecie, sorry, że jak będę wam mówił. Dobra, tutaj mamy teraz, tutaj, o, to jest najważniejsze. Dobra, to jest tak. Pierwsze co mamy, to nagrywanie wideo. Oczywiście jest ustawione standardowo i chyba tego się raczej nie da się zmienić, ale to później. Jest F9. Ja to F9 cały czas stosuję i cały czas nawet Janek tak ma, że F9 nagrywanie i to jest naprawdę moim zdaniem najlepsze i w ogóle. Dobra. Tryb nagrywania oczywiście ja nagrywam wam teraz grę, znaczy ten, nagrywam wam pulpit, bo pokazuję wam program nagrywania. Oczywiście jak nagrywacie grę, to musicie nacisnąć to, albo możecie też nagrywać jakiś, na przykład ja mógłbym tym nagrywać, ale byłoby to ciężko, musiałbym to zmieniać, takie rzeczy, więc wiecie. Kolejne to jest format pliku, oczywiście AVI, znaczy tutaj można też wybrać MP4 i AVI, ja wam polecam AVI. Kolejny to jest rozmiar wideo. Rozmiar wideo ustawcie sobie na 720p, chyba że chcecie nagrywać Full HD i żeby wam lepszy rozmiar, albo oryginalny, ale ja polecam 720p. Dobra. Długość nagrywania tego nie ustawiajcie, bo jak na przykład ustawicie sobie na godzinę, to po godzinie wam się to wyłączy, więc się w ogóle tego nie opłaca naciskać.
Nagrywanie dźwięków systemowych to na pewno na przykład jak nagrywać jakąś grę, żeby wam na przykład, żeby wam różne dźwięki łapały, na przykład traktor jedzie albo kombajn kosi, żeby takie wiecie, no o to chodzi. Pozwól na nagrywanie dźwięku wielokanałowego. Tego to nie wiem, ja to po prostu zaznaczyłem, a to chyba chodzi o to, żeby drugą osobę lepiej łapało. No, na pewno. Mikrofon, nie nagrywaj. Nie nagrywaj dlatego, że ja nagrywam mikrofon innym programem, nazywa to jest Free Recorder, to jest to. Janek też go niby stosował, ale powiedział, że nie chce mu się tym bawić, więc to jest ten program. Ja na pewno dam wam linki do tych programów. Wasz program, wam nie dam linka do Actiona, bo Action jest, jakby tak powiedzieć, nie na krak, nie, na pewno nie jest na kraku, powiem wam, nie jest na kraku. Dobra, przechodzimy dalej. Oczywiście nagraj. Live'y to tam, to wam nie interesuje się, bo tu musicie wykupić subskrypcję. Tutaj macie nagrywanie dźwięku, ustawcie sobie tak jak ja mam, bo to inaczej nie trzeba, tylko dajcie sobie zawsze nagrywaj, czyli? Aha, to nie, no to i tak wam nie będzie nagrywało, jeśli wyłączycie w jednym miejscu, wam pokażecie. Tutaj mamy ustawione długość nagrywania, to sobie odznaczcie, ja wam mówiłem, że to nie da się, nie. W specyfikacji systemu to ma, to wasze specyfikacje, co nie, no to macie tutaj, co macie. No to co moje komputer, tak? <laughs> Niech oni przyjść. Screenshoty to zrzuty ekranu. Screenshoty, na to mówię. No, nikt, chyba wszyscy na to mówią screenshoty. Jak macie format pliku, ja mam zawsze PNG, tu jest chyba też JPG, jest BMP i JPG. JPEG, a no to mówię JPG, chyba dobrze, ale ja wolę PNG, bo naprawdę jest dobre. I obszar zrzucania całych plików, no wiadomo. I przechodzimy teraz na ostatniej takiej, jakby powiedzieć, nazwać najważniejszej. Tutaj sobie zaznaczcie te dwie, jak ustawiacie. Opcję nagrywania dajcie, ja mam tutaj na wysoki, bo ja mam dość dobry komputer, mam dość, no nagrywa mi dobrze. No ustawcie sobie tak jak ja tutaj mam. Oprócz tego, bo to jest, to musicie sobie sami wybrać. Tutaj macie jakieś zdjęcia, ale to jest niepotrzebne. Chyba że jak ktoś wam kradnie filmy, to lepiej to sobie ustawić, bo wtedy będziecie mieli dowód, że ktoś wam ukradł film. Dobra, przechodzimy dalej. Kamerka. Kamerki tutaj mi się nie opłaca nagrywać w tym programie, po prostu kamerka jest, mam kamerkę Logitech G2, Logitech 900, C2, 920 czy jakoś tak. I jest do tego specjalny program i tego się trzymam, nie zmieniam. Po prostu ten program jest lepszy.
Sorry, że czarna kamerka jest, no ale nic nie zrobimy. Przechodząc dalej, no tutaj wszystko znaczy, żeby tu nic nie było, nie nagrywa. Tu ustawienia mikrofonu, czy ja mam tu właśnie ten mikrofon włączony, bo nagrywam tym programem głos. Free Recorder, ja na to tak mówię. No i po prostu ten program, dam wam link do tego programu w opisie, jak będziecie chcieli go ściągnąć. I jak widzicie, tutaj mamy ustawienia domyślne, czyli właśnie nie nagrywa mi mikrofonu przez program. Systemu to właśnie, że na przykład z gry, to mi akurat to nagrywa. Mam nawet dzięki systemu mam to głośniejsze od mikrofonu, więc mikrofonu mi w ogóle nie nagrywa. Idziemy dalej. Ustawienia HUD, czyli FPS. Tutaj sobie ustawiacie właśnie te FPS, gdzie jak nagrywacie, gdzie one się mają pokazywać, mają się pokazywać z lewej strony, na środku, z prawej, w prawym dolnym rogu, na środku, na dole, czy z lewej strony na samym dole. To już sobie sami musicie ustawić. I zadacie sobie tylko te dwie pierwsze. Ja ustawiałem tak, jak i tam jakiś youtuber mi pokazywał, więc ja teraz chcę wam to przekazać. Jak wiecie, jak ustawić program, to warto. Jeszcze wam kiedyś nagram, jak obrabiać filmiki, ale to spokojnie. I kolejna zakładka jest to zakładka ustawienia eksportowania. Ustawcie sobie tak, jak ja mam. Tutaj bardziej to już na YouTube'a, ale to wiecie. Dobra. O, mi się tutaj zawinęło. I ostatnia zakładka, właśnie wszystkie te takie funkcje, coś to już musicie się sami tym pobawić, ja wam tego nie poradzę. Po prostu zatrzymajcie sobie teraz filmik i popatrzcie, jak ja to mam postawione i tyle. Tak. A więc podchodząc do ostatniego, podsumowując to, Dawid, jak dobrze oglądałeś, może z tego parę razy oglądać, bo wiem, że ty chcesz spróbować, to proszę bardzo, możesz spróbować sobie nagrać jakiś filmik. Na pewno Dawid wie, o którego Dawida chodzi. Więc mam nadzieję, że Dawid ci pomogę mi, jak i innym ludziom, którzy nie wiedzieli, jak obsługiwać tego programu Action. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie o łapce w górze, o napisaniu komentarza, o subskrypcji naszego kanału. Więc ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka, czy tam jakiegoś poradnika. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na razie i cześć. Siemaneczko. Buja. Ba.